Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Ruchu Narodowego. Szanowni Państwo, dzisiaj mijają dwa miesiące, od kiedy zapadł wyrok Trybunału Konstytucyjnego zakazujący aborcji eugenicznej. Wyrok ten do dnia dzisiejszego nie został opublikowany, co oznacza, że aborcja eugeniczna nadal w Polsce jest formalnie legalna i nadal jest wykonywana. Przez dwa miesiące około dwustu dzieci zostało brutalnie zabitych w okrutny sposób, tylko dlatego, że premier Morawiecki przypisał sobie prawo do cenzurowania wyroków Trybunału Konstytucyjnego i pozostaje w stanie przestępczego nadużywania swoich uprawnień poprzez niepublikowanie tego wyroku. Pierwszą rzeczą, do której dzisiaj wzywamy, jest opublikowanie wyroku Trybunału Konstytucyjnego i położenie końca procederowi aborcji eugenicznej. Na tym jednak nie koniec. Polityka państwa polskiego nie może ograniczać się tylko do zakazu aborcji. Naszym obowiązkiem jako narodu polskiego jest również zadbanie o to, żeby te dzieci, które się urodzą z ciężkimi chorobami, które później będą dorosłymi ludźmi, żeby zostało im zapewnione godne życie. Sensem istnienia państwa w ogóle jest to, żeby ci z nas, którzy są silni, zdrowi, żeby za pośrednictwem tego państwa wspierali osoby słabsze, osoby chore, osoby, które tej pomocy najbardziej potrzebują. Dlatego dzisiaj jako Ruch Narodowy prezentujemy projekt Pakietu dla Życia. Projekt zmian prawnych, które są potrzebne, aby pomoc państwa dla, dla rodziców, dla rodzin, dla osób niepełnosprawnych. Ta pomoc, która dzisiaj istnieje tylko w formie szczątkowej, żeby została rozwinięta do takiego stanu, w którym to po prostu będzie spełniało standardy cywilizowanego świata. Zderzają się tutaj dwa tematy. Pomoc dzieciom, które dzisiaj są zagrożone przerwaniem ich życia w okresie przed urodzeniem, a także pomoc w ogóle osobom niepełnosprawnym, które są przez państwo polskie wspierane w stopniu no, zdecydowanie niewystarczającym. W pierwszej części Otoczmy dzieci troską mamy postulaty, które dotyczą wspierania właśnie dzieci. Dzieci w życiu jeszcze przed ich narodzeniem, a także następnie no, tych dzieci, które urodzą się z ciężkimi chorobami. Mówimy po pierwsze o uproszczeniu procedur adopcyjnych. Adopcja, nie aborcja. Problemem dzisiaj istniejącym nie jest to, że brakuje osób chętnych do zaadoptowania dzieci, również dzieci ciężko chorych. Problemem jest to, że w bardzo wielu wypadkach istnieją przeszkody formalne, przeszkody proceduralne, które sprawiają, że dzieci muszą funkcjonować w domach dziecka bez kochających rodzin, pomimo tego, że są ludzie, którzy chcieliby wziąć je do siebie.
Po drugie, pomoc osobom niepełnosprawnym, zarówno dzieciom, jak i osobom dorosłym. Pomoc w postaci powołania instytucji asystenta osoby niepełnosprawnej, realnie działającej instytucji, czyli osoby pomagającej w załatwianiu formalności, w zdobywaniu wsparcia państwowego. Czasami zdarzają się takie sytuacje, że komuś nawet przysługuje jakieś wsparcie, ale on o tym nie wie, nie potrafi sobie tego załatwić. Do tego właśnie miałaby służyć instytucja asystenta. Po trzecie, ogólne zwiększenie nakładów na rehabilitację, nakładów na wydatki sprzętowe. W Polsce obecnie środki na ten cel są przeznaczane niewystarczające. Osoby niepełnosprawne mają prawo do większego wsparcia, w większym wymiarze wsparcia od reszty społeczeństwa. Po czwarte, stworzenie publicznej sieci hospicjów perinatalnych. Hospicja perinatalne to jest instytucja zapewniająca kompleksowe wsparcie rodzicom, którzy dowiedzieli się, że ich dziecko, które jest dopiero w okresie życia płodowego, że ich dziecko będzie ciężko chore, urodzi się z poważnymi chorobami, czasami chorobami nieuleczalnymi, które doprowadzą nawet do śmierci krótko po urodzeniu. Takie instytucje w Polsce już istnieją, to są pionierskie, prywatne instytucje tworzone przez fundacje, które zapewniają kompleksowe wsparcie medyczne, edukacyjne, psychologiczne, również prawne, również inne rodzaje wsparcia. Doświadczenia osób, które od takich hospicjów otrzymały wsparcie, są bardzo pozytywne. To są, te osoby mówią o tym, że to zapewnia, daje możliwość realnie godnego przeżycia tych ciężkich chwil i rzeczywistego przygotowania na to, co nastąpi po urodzeniu się ciężko chorego dziecka. Ta, do takiego wsparcia dostęp powinni mieć wszyscy rodzice, którzy się znajdą w trudnej sytuacji, a zadaniem państwa polskiego, zadaniem również lekarzy jest właśnie tworzenie takiego wspierającego otoczenia, a nie zachęcanie do tego, żeby przerywać życie nienarodzonych dzieci. Szanowni Państwo, za chwilkę koleżanka Julia Żołek z Ruchu Narodowego przedstawi drugą część naszego pakietu dla życia, a następnie głos zabierze poseł Konfederacji Krzysztof Bosak. Bardzo proszę panią Julię Żołek.
Szanowni Państwo, jako Ruch Narodowy chcemy wesprzeć również rodziców, którzy mają dzieci z, z niepełnosprawnością. W tym momencie świadczenie pielęgnacyjne wynosi tysiąc osiemset trzydzieści złotych, a od przyszłego roku będzie to niecałe dwieście złotych więcej. Czy za taką cenę można utrzymać chore dziecko, a co dopiero je leczyć? Świadczenie jest przyznawane jedynie osobom, które nie pracują, czyli mamy wybór między głodową stawką pomocy ze strony państwa albo zupełnym jej brakiem. Zwiększenie świadczenia pielęgnacyjnego oraz zlikwidowanie, zlikwidowanie Przepraszam bardzo. Progu dochodowego i zniesienie zakazu pracy sprawi, że opiekunowie będą mogli zająć się opieką nad dzieckiem bez zbędnego stresu i wyrzeczeń i poświęcić czas na rehabilitację czy niezbędną pomoc medyczną. Bardzo ważnym punktem pakietu jest rozbudowa systemu opieki wytchnieniowej, która pozwoli odpocząć rodzicom zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Chcemy, aby każdy rodzic dziecka z niepełnosprawnością miał dostęp do tego rodzaju pomocy sprawowanej przez wykwalifikowany personel. Silne państwo powinno pomóc najsłabszym, silne państwo nie powinno spychać obywateli na margines i w końcu silne państwo powinno zadbać o rodziny i zachęcić młodych Polaków do ich zakładania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, krytycy obozu rządzącego mają rację. Obóz rządzący przez pięć lat nie zadbał właściwie o rodziny osób niepełnosprawnych. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego postawił obóz rządzący w sytuacji, w której społeczeństwo mówi sprawdzam. I my oczekujemy od rządu kompleksowego zajęcia się tymi sprawami. Nasze postulaty to uproszczenie procedur adopcyjnych, powołanie instytucji asystenta osoby niepełnosprawnej, zwiększenie nakładów na rehabilitację i sprzęt dla osób z niepełnosprawnościami, także zniesienie kryteriów dochodowych w tej kwestii, stworzenie sieci hospicjów perinatalnych, a także podwyżka świadczenia pielęgnacyjnego, zniesienie progów dochodowych i w szczególności absurdalnego zakazu pracy dla opiekunów osób niepełnosprawnych, zbudowanie systemu opieki wytchnieniowej, nie zrzucanie tego obowiązku na samorządy i wdrożenie programu profilaktyki i edukacji zdrowotnej. To dziewięć postulatów, które są konkretne, przemyślane i wynikają z wsłuchiwania się w głosy osób pracujących w organizacjach pozarządowych zajmujących się osobami niepełnosprawnymi, pomaganiem ich rodzicom i kompleksowym badaniem tej tematyki. Śledzimy tą tematykę od dawna. Organizowaliśmy tu w Sejmie konferencję na temat problematyki osób z niepełnosprawnością we współpracy z ludźmi od lat zaangażowanymi w organizacje, które im pomagają. Uważamy, że te osoby w tej chwili pomijane są, a także są dyskryminowane poprzez absurdalne przepisy. Oczekujemy pilnej zmiany tych przepisów i już w tej chwili angażujemy się na ich rzecz. Jako drobny przykład zwrócę uwagę, że wczoraj zwróciłem się z interpelacją do ministra finansów, która ma na celu wyjaśnienie, dlaczego jeden procent podatku przekazanego organizacjom pozarządowym jest wstrzymywany. I jak to się stało, że rodzice, którzy prowadzą swoje konta umożliwiające zbieranie pieniędzy na rehabilitację, nie mogą się nawet dowiedzieć, co się dzieje z, nimi, z ich pieniędzmi, ponieważ urzędy skarbowe zasłaniają się europejskim rozporządzeniem RODO. Jest to sytuacja absurdalna. Innym takim przykładem absurdalnych przepisów jest wspomniany już przeze mnie zakaz pracy dla osób pobierających świadczenie na opiekę nad dziećmi niepełnosprawnymi. No nie może być tak, że jeżeli ktoś pobiera jakieś świadczenie, to ma zakaz legalnego zarobkowania, bo nie oszukujmy się, te osoby, które potrzebują dorobić, i tak będą dorabiać, są wypychane w szarą strefę. Te absurdalne przepisy rząd Mateusza Morawieckiego powinien natychmiast zmienić. Powinien poważnie podejść do opieki nad osobami niepełnosprawnymi. Zgadzamy się z krytykami obozu rządzącego, którzy mówią, że nie tylko ochrona życia jest ważna, w sensie prawa do życia, ale także później warunki tego życia i ta zasada solidarności społecznej, którą mamy wpisaną w konstytucję, iż jako całe społeczeństwo bierzemy na siebie odpowiedzialność za tych najsłabszych, za tych poszkodowanych, za tych, którzy nie mają naturalnych zdolności, aby o siebie zadbać. Ten ciężar niosą ich rodziny, ale ten ciężar niesiemy także my jako całe społeczeństwo, które czuje w sobie solidarność wobec tych osób. Te postulaty przedstawiamy do debaty, zapraszamy Państwa do wyrażania swoich opinii, do podpowiadania nam, jak te postulaty uzupełnić, jak je udoskonalić, jak je przekształcić w gotowe projekty ustaw. My sami będziemy do tych tematów wracać po świętach w styczniu i w kolejnych miesiącach i naciskać na rząd, żeby te kwestie się pilnie zmieniły. Jeżeli mają Państwo pytania, a widzę, że mamy pana redaktora, to zapraszamy.
Dzień dobry, Radomir Wit, T V N dwadzieścia cztery. Państwo pozwolą, że skieruję to pytanie szczególnie do pana posła. A chodzi mi o wczorajszy materiał Czarno na białym w T V N dwadzieścia cztery i kwestie związane ze Stowarzyszeniem Marsz Niepodległości i R O T Niepodległości. Chociażby kwestie tego, że książki i różnego rodzaju gadżety, które dostępne są na stronie, która wygląda jak sklep internetowy i to wszystko wygląda, jakby była prowadzona działalność gospodarcza. Nie ma możliwości, no co widać w naszym materiale, wystawienia faktury, wystawienia paragonu. Czy pana zdaniem tak to powinno wyglądać? Czy tak wygląda też patriotyzm gospodarczy? No bo chyba jednym z filarów patriotyzmu gospodarczego jest chociażby płacenie podatków.
Myślę, że filarem patriotyzmu gospodarczego jest przede wszystkim kupowanie polskich produktów i wspieranie polskich przedsiębiorców, polskich wytwórców. Natomiast płacenie podatków to kwestia uczciwości. Jeżeli chodzi o wczorajszy materiał, nie widziałem go, nie chciałbym go komentować. Być może ktoś z moich tutaj kolegów, koleżanek na konferencji prasowej widział ten materiał, ja sam natomiast nie podejmę się skomentowania, ponieważ po prostu jeszcze go nie oglądałem.
A kwestia transparentności i rozliczenia tej zrzutki, czy to też nie powinno zostać upublicznione? Pytam generalnie o transparentność, jeżeli chodzi o przepływy finansowe, czy to nie powinno być bardzo jasno, bardzo czytelnie i konkretnie wyłożone w pana ocenie?
Takie rzeczy, panie redaktorze, jak transparentność w organizacjach pozarządowych przesądzają przepisy prawa. Wszystkie organizacje powinny być na tyle transparentne, na ile wymagają tego przepisy prawa, a jeżeli chcą być bardziej transparentne, to mają do tego prawo, natomiast nie mają takiego obowiązku. My natomiast dzisiaj na konferencji prasowej zwracamy uwagę na problem odwrotny, to znaczy nietransparentność działania Ministerstwa Finansów wobec organizacji pozarządowych. Przypomnijmy, że organizacjom takim, które są organizacjami pożytku publicznego, narzucano dodatkowe obowiązki, a w tej chwili okazuje się, że mając otwarte linie pomocowe dla konkretnych rodzin osób z niepełnosprawnością, Ministerstwo Finansów poprzez urzędy skarbowe odmawia im informacji o tym, kiedy jeden procent podatku z przesuniętych terminów odprowadzania podatku w ramach tych tych chaotycznych przepisów covidowych, kiedy do nich trafi i to paraliżuje programy rehabilitacyjne wielu rodzin.
No ale ja pytam właśnie o to, panie pośle, bo
To jest problem, na którym się dzisiaj skupiamy.
A ja pytam z kolei o to, czy na przykład jeżeli stowarzyszenie nie wykazuje żadnych dochodów, jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, no to czy powinno w jakiś nie do końca rozumiany przez ekspertów, ekonomistów sposób kolportować książki, które normalnie można kupić, a za które nie można dostać paragonu ani faktury, no. Czy to jest transparentność?
Panie redaktorze, proponuję zwrócić się z pytaniami do stowarzyszenia. Tak jak tutaj stoimy, reprezentujemy.
No ale pan często współpracuje z nimi, dlatego pytam, czy pana to nie razi. Tak po prostu, po poselsku, po ludzku.
Wiem, że jest możliwa dystrybucja różnych gadżetów w innej formie niż sprzedaż. Czy stowarzyszenie robi to w takiej formie, czy w innej, nie mi oceniać, ponieważ po pierwsze nie oglądałem Państwa materiału, po drugie nie uczestniczę w tym procesie dystrybucji. Proszę pytać po prostu stowarzyszenie. W Polsce działa dziesiątki tysięcy różnych organizacji pozarządowych, działają one w różnej formule, na ile się orientuję w tym wypadku, o którym Pan mówi, stowarzyszenie współpracuje też z dość popularną platformą crowdfundingową funkcjonującą w internecie wobec normalnych uregulowań przepisów prawa.
No ale z tymi jest pan szczególnie blisko, przyzna pan. Ale ja pytam pana, bo to pan bierze udział w konferencjach prasowych z Robertem Bąkiewiczem i to pan pokazuje się w tym towarzystwie, no. Dlatego pana pytam o to.
Przepraszam bardzo, jaką ma Pan na myśli konferencję prasową? Może Pan da przykład?
No przy okazji Marszów Niepodległości, przy okazji zapowiadania tych marszów.
No tak się składa, że właśnie nie brałem udziału w konferencjach prasowych w tej sprawie.
I, i nigdy się pan ani razu nie, nie pokazał z Robertem Bąkiewiczem gdzieś wspólnie, publicznie i przeszkadzało panu to, że organizuje, jest organizatorem Marszu Niepodległości. No nie, no razem państwo to organizowali, dlatego pana pytam.
Panie redaktorze, pokazuję się na wydarzeniach społecznych z bardzo różnymi osobami w różnych konstelacjach.
No właśnie, dlatego pana pytam o to.
Pokazuję się tutaj w Sejmie z czterystu sześćdziesięcioma różnymi posłami, którymi dzieli mnie zaangażowanie, dzielą mnie poglądy, ale jesteśmy na wspólnych wydarzeniach. Tak to prawda, to nie znaczy, że biorę odpowiedzialność za wszystko, co robią inne osoby i zachęcam media, żeby kierowały swoje pytania.
Ale ja nie mówię o odpowiedzialności, pytam po prostu, czy pana nie zastanawia to wszystko i czy nie ma pan wątpliwości.
Panie redaktorze, ja się zastanawiam nad wieloma rzeczami.
O to pytam.
Natomiast zachęcam, żeby pytania kierować do adresatów. Nie jestem adresatem pytań o państwa materiał, natomiast zachęcam do przygotowania materiału na temat zaniedbań rządu w tych sprawach, które dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli nie